Komuna. System uknuty dla paraszczęścia zamienionego w upokorzenie i absurd. Komuna, której pokolenie Polaków w średnim wieku i starszych doświadczyło namacalnie. Korzystając z wyrobów czekoladopodobnych, kolejek, kartek na reglamentowane produkty, zakładowych goździków i rajstop na Dzień Kobiet. Komuna, której uniform jak ulał pasuje do układu, który ssał z biedy. Komuna, czyli ubóstwo opakowane w równość. Ale w tej komunie były pieśni. Różne. Jednym wchodziło czerwone na prawo most, na lewo most, jak Czarzastemu, którego uwielbił Gawkowski, więc do dziś śpiewa międzynarodówkę.
Koleżanki i koledzy, wstańmy i odśpiewajmy hymn światowej lewicy do międzynarodówki! Razem zwyciężyć w Polsce lewica!
Drugi wsłuchiwał się w teksty Jacka Kaczmarskiego. Normalności. To dotyczy nie tyle nas, co człowieka świadomego w ogóle. Niezależnie od szerokości i długości geograficznej, naturalną potrzebą homo sapiens jest swobodny oddech i normalne życie, które korzysta z dobrodziejstw natury. Tymczasem
Komunizm i komuniści zawsze wiążą się z kłamstwem. Wszystko w komunizmie jest i w postkomunizmie jest kłamstwem. Jeżeli walczą o pokój, to wiadomo, że szykują się do wojny. Jeżeli wszyscy mają żyć dostatnio, to wiadomo, że będzie bieda.
Dlatego w porannym programie Michała Rachonia jest przerywnik muzyczny nieprzypadkowy. Młody człowiek, który śpiewa tak.
¿Dónde está China? ¿Dónde está Rusia? ¿Por qué no actuaron? ¿Cuál es la excusa? Maduro está en una cárcel federal. Y ahora me pregunto, los comunistas, ¿dónde están?
Gdzie są Chiny? Gdzie jest Rosja? Gdzie jesteście komuniści? Wenezuelski oprawca Maduro przebywa w więzieniu federalnym. Siłą Trumpa mgnienie skrzydeł motyla zajęło wyeliminowanie kryminalisty z życia wenezuelskich obywateli. A wy komuniści gdzie?
Uwielbiam kawałek, bo ja się w pełni z nim zgadzam.
To prawda.
Wszyscy los comunistas powinni być w cárcel federal.
Cárcel Federal.
Gdzie oni są? Gdzie oni są? Pyta młody pieśniarz.
Una cárcel federal.
Wenezuelczyk śpiewa, by zadać kluczowe pytanie o system, który pozwala, by pod stopami ludzi płynęło czarne złoto, które w normalności zamieniłoby się w dobrobyt obywateli, ale jest ultrabiednie, bo komuna.
¿Dónde están? ¿Dónde están? Los comunistas que lo iban a ayudar.
Ta pieśń swobody stała się swoistym hymnem Wenezuelczyków, a w wykonaniu młodego człowieka jest wiralem.
Taka ładna nuta, no jakoś nóżka chodzi od razu, nie? Jak człowiek śpiewa.
Śpiewa ją Miguel Alejandro Herrera, zwany Kilometro. Młody człowiek, który życie spędził pod wpływem reżimu. Został głosem wenezuelskiego buntu i musiał z Wenezueli uciekać, bo ma 2 miliony followersów na TikToku i tyle samo na Instagramie.